Żebyśmy Grzesia ujebali, zdrowie.
Janek sto dwadzieścia trzy siedem z czarne, żebyś się napierdolił, pozdro mordeczko, miłego weekendu, chleje S T B pięć złotych.
Pioneczka. Powiem wam tak. Finlandię piłem ostatni raz jakieś kurwa trzy lata temu w Sylwestra. I to była wódka numer jeden na Sylwestra. Zawsze ją na Sylwestra piłem, bo zajebista. I ci powiem, się tak nie zepsuła. Igora Kacpra Klaudiusza, pozdrawiam.
Igor Epizod, pozdrów Igora Kacpra i Klaudiusza pięć złotych.
Ej, nie zepsuła się ta wódka, smakuje dobrze. Kurwa. Dobra, kolejny los. Idziemy na drugą nogę. Pierdolenie o Chopinie. Dać.
L'ammore sotto la luna, come te viene in capo di I love you.
Spierdolił. Okej, to jest powiedzmy w granicach dobrego smaku. Dalej. Kurwa, znów spierdolił. Ja jebie, Stefan traf. Kurwa, Stefan traf. Ja pierdolę. Stefan, jedno trafione, trzy nie. Hapson traf. Na czerwone. Kurwa, możecie trafić do chuja w końcu ktoś? Janusz, może ty.
Come te posso dire chi te va bene?
Ej, no popierdoliło was. Ja chcę chlać. Co wy robicie?
Quando fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you.
Ej, no kurwa, pojebało was. Dajcie mi wypić. Kurwa, nic nie trafia się, ty. No, no w końcu. Ile mam czekać? Ile mam czekać? U! Ale coś jest nie tak. Reportujcie. Cheater. Ej, czemu to się kurwa gówno nie trafia, ty? Chłopie, po kolei, jeden za drugą nic. No tak jak chcę, żeby się napić, tak chuj. Serio usunęli kanał Bystrzakowi. Wiem, dwa konta mu wyjebali. Magicznemu też wyjebali.
Nieważne, kurwa, o po chuj będziemy o tym gadać. Tu pijemy alkoholetka, bawimy się. Chuj mnie oni obchodzą tam, kurwa, to stali to dobrze. Solidarnie, w końcu, kurwa. A nie, że tylko Grzesiu był jebany, kurwa, nie? Zawsze Grzesiu był tylko jebany, a reszta, kurwa, świetnie się, kurwa, wije jak te węże, kurwa, po wodzie. W końcu, kurwa, jakoś sprawiedliwość, kurwa, nadeszła do chuja. Nie? No tak. Piosenka. dziewiętnasta szesnaście. Drodzy Państwo, piosenka dla Petera. Piosenka dla Petera, drodzy Państwo. Więc proszę teraz o ciszę. Peter. Miejmy nadzieję, no na czacie Petera nie widzę. Ale miejmy nadzieję, że Peter to ogląda. I tego słucha. Bo mówię, kurwa, trzeba. Miejmy nadzieję. Peter, że jesteś wśród nas. Widzowie, śpiewajcie razem ze mną. Ze mną, śpiewajcie, proszę was. Peter, tyś naszym donatorem jest i bardzo dobrze o tym wiesz. Jesteś słodziutki jak świeży fiut. O Peter, od lodów bardziej kocham cię, od węży i od błota też. Kocham cię bardziej od wszystkiego, wszystkiego i już. Na streama wróć. Cześć Janusz, chcesz zaśpiewać z nami? O Peter, można to chyba nazwać pechem. Szukałem cię nawet pod miechem i nie parsknę przez to śmiechem. O Peter, nie lubię chodzić w dresie, zamieszkam w dębowym lesie i zmienię imię na Grzesiek. Grzesiek? Skończyły mi się donaty, jasne? Grzesiek, Grzesiek, Grzesiek! Wróć do nas, Peter, Peter na streama wróć! Wróć do nas, Peter, Peter na streama wróć. Peter na streama wróć. Kurwa, i teraz chuj. <laughs> Była piosenka dla Petera, no.
I chuj, nie? A wymyśliłem to około, nie wiem, siedemnastej i coś takiego, nie? Przed live'em wymyśliłem to, mówię, kurwa, na, na. <laughs> No, także, kurwa, miejmy nadzieję, że Peter tego słyszał.
Peter Parker siema Grzesiu, siema czat hahaha no nieźle. Ale no jedziemy na grubo osiem iks czarne osiem iks czerwone czterysta złotych.
Ja pierdolę, ty Peter wrócił? Kurwa, Peter wrócił! Mało tego, słyszał to nawet. Słyszałeś to, Peter? W- wrócił, o chuj! Ale jak... Kurwa, ja muszę to zapisać. Y, nie, cztery, kurwa, osiem miał być. Kurwa, Peter, ty! Wrócił! Czajcie, to Peter wrócił, kurwa! I chuj nie! Ja pierdolę! Nie wierzę w to, w chuj! <laughs> Jeszcze jak się zgrało, nie? Jeszcze jak się zgrało! No kurwa! Ol, oje, ale, ale się na kurwie. Dobra, ja, Peter, kocham cię, kurwa, dzięki. Ja, Peter wrócił. Peter, fajnie, że jesteś. Widzowie, raz jeszcze, wszyscy razem. Wszyscy razem ze mną, kurwa mać. Peter, tyś naszym donatorem jest i bardzo dobrze o tym wiesz. Jesteś słodziutki jak świeży fiut. O Peter, od lodów bardziej kocham cię, od węży i od błota też. Kocham cię bardziej od, od wszystkiego już. O Peter, jesteś mi całym światem, włochatym prawie bratem. Mieszkamy pod moim dachem. Tak, Peter, wróć do nas, Peter. Peter, na streama wróć. Cześć Janusz, chcesz zaśpiewać z nami?
O Peter, można to chyba nazwać pechem. Szukałam cię nawet pod miechem i nie parsknę przez to śmiechem. O Peter, nie lubię chodzić w dresie, zamieszkam w dębowym lesie i zmienię imię na Grzesiek. Grzesiek? Skończyły mi się donaty, jasne? Zmienię imię na Grzesiek, Grzesiek, Grzesiek. Wróć do nas, Peter, Peter na streama wróć. Wróć do nas, Peter, Peter na streama wróć. Peter na streama wróć. Kurwa, ale ogień. Czuję się, jakbym wygrał Puchar Sołtysa, nie? Uuu, aż się zmęczyłem, ty. Aż się kurwa zmęczyłem, ty. Dobra, drodzy państwo, kurwa. Osiem na czarne, osiem na czerwone. Zajebać mnie chce, kurwa mać. Zapierdolić mnie chce. No i bardzo dobrze. Drodzy państwo, w takim bądź razie nie zostaje mi nic innego, jak tylko zakręcić chujem i się napierdolić. Już mi czoło się grzeje. Uuu, Polski Janusz na czerwony! Kurwa mać. No nie, co jest? Janusz raz trafił, trzy nie. Stefan to samo. Kurwa mać. No i chuj. Ratuj Peter, kurwa, chcę się najebać. Na czarne! Nie, coś jest z tą grą ewidentnie, kurwa, dziś nie tak chyba, nie? Nie, z tą grą coś jest, kurwa, nie tak. Ona się chyba zepsuła, kurwa, albo zjebała się. Dziwka. Ja, ej, to jest niemożliwe już, kurwa, tu się wszystko...
A teraz zielone. Zielony w opisie co oznacza? Słuchajcie widzowie, to jest najgorsze. Trzeci punkt alkoruletki. Kolor zielony kasuje wszystkie losy. To jest pojebane. Ja chcę się kurwa napić. Co jest kurwa z tą grą jebaną? Ej, no to już nie jest kurwa śmieszne. Ty, zawsze się z zielonego cieszyłem, a teraz jestem wkurwiony, ty. Teraz jestem zły. Piątek trzynastego. No tak, dzisiaj piątek trzynastego jest. Ale nie, no to co, ale jakie to ma znaczenie, kurwa, ty piątek trzynastego? No ale to jest kurwa chore, ty się nic nie trafia. Losów było kurwa z dwadzieścia około. Z dwadzieścia losów było około. Kurwa pecha, piątek trzynastego zajebany, nie? I powiedz mi, że to jest kurwa zbieg okoliczności, nie? No, no, no nie, no kurwa. Znaczy czekajcie, wypijemy i tak, no bo jest gwarancja jednego kieliszka za zielone, nie? Ale no kurwa, ty! Bez kitu, powiem wam coś szczerze, nie? Z zielonego się zawsze cieszyłem, bo kurwa kasowało, nie? Ale teraz jestem kurwa załamany, bo tam było osiem losów i osiem to jest szesnaście. No i tak mówię, wypiję se z pięć, fajnie się w głowie zakręci, mówię chuj, nie? No ale tu teraz to jestem kurwa zły, nie? No ale muszę się zasad trzymać, no bo jak zasad bym się nie trzymał, to chuj, nie? No ale pojebane, Peter, ja, te, ja wiem, że ty jesteś wkurwiony, Peter, ja, a myślisz, że nie ja? <laughs> Też jestem kurwa zły, bo zresztą kurwa sami dobrze wiecie, jak jestem najebany i wtedy zielone się trafi, to spoko, ja się cieszę, ale no kurwa jak ja jestem, jak ja jeszcze pić nie zacząłem, a już zielone kurwa cofa tyle losów, no to ja jestem zły. Kurwa, czekajcie, poleję sobie. Ale to jest, to jest pokurwione w tym momencie, nie? Kurwa mać. Wódkę wylewę. Nie, pierdolę. Nie, ale to jest pokur... Nie, to jest złe. To jest kurwa w chuj złe, nie? Piątek trzynastego, patrz kurwa jaki pech, nie? I chuj.
Piździe jebać. Kurwa. No dobra, pod ten... Klątwa, no. Klątwa trzynastego piątek. Kurwa, nie, no ja pierdolę, dobra. Za zdrowie, żeby kurwa było lepiej, bo to niemożliwe jest. Kurwa mać. Zdrowie, ja pierdolę. Ale to jest pojebane już. Jestem zły. Bo chciałem wypić. Autentycznie wam mówię. Chciałem kurwa se wypić. Żeby zakręcić, żeby losować, żeby się trafiało, żeby chlało. A to kurwa o. Zielone i zajebane. To jest chujowe. Ja pierdolę, ale jestem zły. Gówno takie pierdolone, nie? No jebane. Ja jestem kurwa załamany. Zresetuj grę. A może grę trzeba zresetować? Czekajcie, grę zresetujemy. Kurwa mać. Ja pierdolę. Teraz powinno działać. Także nie załamywać się, donatorzy. Teraz będzie działać jak trzeba. Kurwa mać. A wypił se, ale bym se teraz grzylnął. Ja pierdolę. Dzisiaj powiem wam, że noc będzie długa. Oj, noc będzie długa. Ale spo... <clears throat> A ja mam zero siedem. A właśnie, o. To ja wam powiem coś. Ogólnie to ja mam... Ogólnie to mam zero siedem Finlandii. Tej co teraz. Ale ja jeszcze mam połówkę w zamrażarce, nie? To miała być niespodzianka, ale... No nie, no skoro jest nocne spanie, to możemy siedzieć i chlać nawet kurwa do szóstej rano. To jest jeden chuj, nie? Także alkoholu dzisiaj jest w chuj. No chcę się dzisiaj nakurwić. Twardy reset. A no, twardy reset, zgadza się, no.
Ale jak ja lubię takie nakurwianki, ty. Jak ja słyszę taką muzykę, to mnie chłopie tak ciśnienie bierze, taka energia. Ja tak siedziałem i specjalnie tego słuchałem. Mówię, kurwa, ale dzisiaj będzie ogień na live'ie, ale będzie się dzik. Fete. Dobra, mamy ile widzów? sześćset. Jest lepiej, jest lepiej niż ostatnio. Okej. Ale łapki w górę, no gdzie tak tysiąc trzeba dobić szybko. Tysia, tysiąc łapek w górę trzeba dobić. Fajnie byłoby, jakbyście zostawili. Udostępnić live'a znajomym trzeba. Jakoś to rozbudujemy fajnie. Damy radę.
So that I can get high, you gotta lick it before we kick it. You gotta get it soft and wet so we can kick it. You gotta lick
Ty, ale co powiecie? Fajnie zrobiłem to, czy nie? Mówię, a mówię dzi- dzisiaj też przed live'em, jakoś tak na godzinę przed live'em mówię, a zrobię nowy wstęp, nie? I fajnie to wyszło, czy nie? Pa.
Dziś zaczyna się kolejny stream wspaniałego Grzesia. Grzesio jest radosny. Grzesio jest wesoły. Grzesio jest uśmiechnięty, no i kurwa bardzo przystojny. Grześ chce dzisiaj dojebać kolejną dawkę pozytywnej zabawy. Czy jesteście w stanie bardzo pięknie powitać Grzesia? No to raz, dwa, trzy, zajebać proszę łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Bo właśnie teraz Grzesio nadciąga łogień, panie i panowie, bo to jest nasz czas. Wasz czas.
Wasz czas!
Dobry wieczór, Polska!
Fajnie, nie? Wyszło. No i na godzinę przed to mówię, wpadłem na ten pomysł, mówię, zrobię, bo tamto stare już było, nie? <laughs> O nosie brakło sekwencji. Kiedyś dam. <laughs> Ale ta fajna nutka, właśnie przy miksie jakimś słyszałem tą piosenkę Dobry wieczór Polsko i mówię, kurwa, właśnie to by idealnie pod ten wstęp pasowało. No i mówię, dałem, nie? Fajnie. No dobra, no nic, widzowie. Alkoruletka działa dalej. Miejmy nadzieję, że po restarcie już będzie działać, że można brać udział. Ja jestem gotowy, tylko żeby wódka ciepła nie zabyła. Kurwa mać, jak tu tą wódkę zrobi. A najwyżej jak się ciepła zrobi, to ją owinę w papier, pod wodę i do zamrażarki na pięć minut. I ona chyba się wtedy zamrozi w, w sekundę. No, żeby ona ciepła, kurwa, nie była. Jak będzie ciepła, to będzie chujowo. <clears throat> No, także witam jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie. W ogóle z konkurencją jak dzisiaj? Konkurencja widzę słaba, nie? Nie ma konkurencji. Nie ma konkurencji, więc jesteśmy na topce. Okej, okej. Git, mamy pole do popisu. Grałem dzisiaj w FIFA, dwa mecze. Bilans mam dwa zero na FUT Champions. Dobrze się gra. W składzie jest Kante. A już nie ma Pogby, Seedorfa, jest teraz Kante i Seedorf. Zajebiście się gra. A Petita wyjebałem z L O, dałem Mendiego z powrotem, ma tempo lepsze. Dobra, co my tu o Fifie? Chlać trzeba, kurwa, mać. <laughs> Obczaj Grzesiu, FIFA, no kurwa, ale jak to wpisać? Wpisałem, nie ma. Peja odmawia walki, kurwa. Fame M M A, no i co? Fame M M A, no i... No i nie ma nic, no, nie ma żadnego filmiku. No co ty pierdolisz? Że nie ma filmiku żadnego z Peją. Peja odmawia walki Fame M M A, no wpisałem i nie ma, no co? No nie ma. Na karcie na czasie. trzydzieste? Artykuł taki był na F B, widziałem. Czekaj, trzydzieste? Gdzie to jest? No ale to kurwa, a to gdzie? A to jaki ma tytuł? O, Peja odrzucił ofertę Fejma za milion złotych. Ujawnia dlaczego.
Pieniądz dla ludzi jest
O Jezu, ale to ma piętnaście minut. Łe, to dajcie mi kurwa czasówkę. Bo to piętnaście minut trwa, to za długo. Czekaj.
Bogiem i dla pieniędzy ludzie potrafią się zeszmacić, zrezygnować ze swoich ideałów, poglądów. No z taką postawą jak ty przedłożyłeś swoje idee nad olbrzymią kasę, która by ustawiła ciebie i rodzinę na kilka lat.
Nie ma. Gdzie to jest? W której minucie? Proszę o czerwony, pozdrawiam czat i ciebie, góral mistrzu, nie poddawaj się. Łe? Czekaj. Mamy, jest. Y czerwony.
Maka Wariat T V proszę o czerwony, pozdrawiam czat i C B Góral mistrzu nie podawaj się dwadzieścia pięć złotych.
Git. Dzięki. Dobrze, będziemy losować. Oby się trafiło. Y kurwa, gdzie to jest? Która minuta?
Słuchaj, zaprosiłem go z tego powodu Lewandowskim.
Z własnych powodów nie widziałem jakby w fazie i tak dalej. Ta propozycja występu, no tu swoich szans.
Która minuta, wiecie?
Ja, ja się nie widzę ani w, w F F F, ani w Fame M M A w minimalnym.
A tu.
Tutaj
Wielu celebrytów, chyba nie ma żadnego takiego, który byłby tak predestynowany do y, występu jak ty.
No tutaj to są, tutaj to jest wielu, wielopłaszczyznowa historia. Tu można bardzo dużo M M A <clears throat> namawiali mnie, idź sportowi bardziej sport.
No i gdzie to jest?
To już był freak fight, tak, na gali M M A, kiedy freak fighty dopiero, że nie wystąpię i tak dalej.
A tu. Dobra.
Tym bardziej na tego typu gali, bo ten message tutaj podprogowy tobie, a na którą nie odpisałem, pod przekazać.
Milion złotych za jedną walkę.
Dobra, tutaj, tutaj, słuchamy.
Długo się zastanawiałeś, żeby to odrzucić, jak przyszli z taką
Słuchamy.
No, wiesz, wpierw była wiadomość tekstowa na, na, na Messengera, na którą nie odpisałem.
wiadomością?
Potem był telefon, e, czy może jednak e, bym e, przemyślał. Ja podtrzymałem, że nie, że mówię, że, że ja się nie czuję jako wojownik, e, walczak i tak dalej. Tym bardziej na tego typu gali, bo to troszeczkę jest sprzeczne, że... Mm, bo tam nie trzeba być aż takim walczakiem, żeby wystąpić. Lata temu powiedziałem, że, że nie wystąpię właśnie z szacunku do, do pracy wszystkich zawodowców. I to było... Ta, ta wypowiedź nie wiąże się z ostatnim okresem tygodniowym, dwutygodniowym, tak jak teraz portale mnie cytują, tylko to było na, na dany moment, kiedy freak fighty dopiero wchodziły na, na galę M M A. To było pewnie około dwa tysiące trzynastego roku, kiedy dostałem propozycję walki na gali M M A Attack trzy z Robertem Burneiką i w była ta walka, jak została zrobiona, czynni zawodnicy szanse i tak dalej.
Dalej jeszcze coś jest?
A ja nie widziałem potrzeby, bo mówię, <clears throat> dlaczego ja mam iść się bić, skoro wy się nie bijecie na galach, nie? I
Właśnie, byłeś mistrzem Polski w judo.
no byłem.
Trenowałeś, byłby tak.
Tutaj poruszać, tak? Bo gala Fame M M A <clears throat> jednak ta karta sportowa jest tam na razie w minimalnym stopniu utrzymana, tak? Jest druga gala freak fightowa, w której występują notabene sami sportowcy, ale niekoniecznie mistrzowie mieszanych sztuk walki. I tam jest jakby większy nacisk na sport. I każdy próbuje tam swoich szans. Ja, ja się nie widzę ani... W międzyczasie gdzieś była jeszcze propozycja od ludzi, którzy chcieli mnie przygotowywać do walki, na przykład na galę F E N. To gdzieś ten klub zabiegało mnie. Ja na mój temat włodarze
Dobra, ale już koniec oglądania, ale tu jedna rzecz mi kurwa nie pasuje. A mianowicie tytuł. Peja dostał ofertę za milion złotych? Co to kurwa za ściema, ty? Jak przecież kurwa tamci dostawali po pięćdziesiąt, po osiemdziesiąt tysięcy. W najlepszych lotach to było kurwa sto do stu dwudziestu tysięcy w przypadku Linkiewicz czy kogoś tam. To była górna półka. A tu milion?
Nie chce mi się w to kurwa wierzyć, nie? Nie chce mi się w to wierzyć, że milion złotych kurwa oferowali chłopowi, nie? Jak kurwa za samą galę im się zwróciły dwa. Do podziału kurwa na Wojtka i na czterech, coś mi tu kurwa nie gra. Coś mi tu kurwa nie gra, bo sa sam czysty, samo wyjście na plus, czysta hajs, czysty hajs, który oni dostawali z każdej gali, no to kurwa mieli gdzieś, jak to było w rozliczeniu, gdzieś był taki filmik o tym i oni mieli na czysto dwa miliony. Dwa miliony do podziału na cztery osoby. Dwa miliony do podziału na czterech. Więc kurwa to się nie kalkuluje, że jednej osobie dają milion za walkę. To, to, co, to jest kurwa, coś mi tu nie pasuje. Coś, coś tu jest naściemiane. Nie pasuje mi tu coś, jakiś element. Bo to niemożliwe, żeby milion dał do za walkę, kurwa, nie? <clears throat> Tu mi coś nie pasuje. To coś mi kurwa taką... Coś, coś jest podkręcone za bardzo. Ja za mądry jestem, żeby się nabrać, kurwa. To nie. Żaden milion. Tu coś jest kurwa przekombinowane. To się nie kalkuluje. Dobra, drodzy państwo, losujemy dla wariata na czerwone. Oby trafił, bo naprawdę chcę się napić.
Hey, I shot you, now I'm leaving. Hey, I told you not to mess with me. Hey, I shot you, now I'm leaving you. Hey, I told you not to mess with me. Hey.
Ja się kurwa nigdy nie napiję, nie? Wódka zdąży być ciepła, chu... Nie, to jest pojebane. Ja się nigdy nie napiję, ty. No ja się kurwa nie napiję, ty.
Baza wirusów została zaktualizowana.
Kurwa. To przez ten piątek, trzynastego jebany.
Ostrzeżenie. Znaleziono wirusa.
I co ja mam teraz robić, biedny?